Najpierw opowiem Wam historię sięgającą głębokiego PRL-u. Wtedy jeszcze byłem takim dorastającym chłopcem. Ci, co pamiętają tamte czasy, to wiedzą, że półki sklepowe były puste, trudno było dostać wiele produktów, a już mówiąc o jakichś tam rarytasach, to już w ogóle bardzo rzadko na naszych stołach gościła czekolada. I pamiętam, jak kiedyś jedna z koleżanek na osiedlu przyniosła z domu czekoladę, ale czekoladę własnej roboty. Szczyciła się, że zrobiła ją sama. Ta czekolada była po prostu przepyszna. Uraczyła nas tą czekoladą, byliśmy pełni podziwu, jak to, że można samemu czekoladę zrobić. No czekolada to musi być tak w złotku, a tak taka pokruszona, normalna, ale przesmaczna była. I byliśmy nią zachwyceni. Pytaliśmy, jak to się robi taką czekoladę. Ona tam mówiła, no, że potrzebne jest to, to i tamto. Zdziwieni byliśmy, bo nawet nadmieniła, że tam w tej jej czekoladzie jest sól. Nie chcieliśmy jej wiedzieć, myśleliśmy, że jakaś tam ściema, ale faktycznie tam nas przekonała, że ta odrobina soli dodana tam do czekolady, do jej słodkości, podkreśla smak i czekolada jeszcze jest lepsza. Koleżanka była na tyle wspaniałomyślna, że nie ukrywała tajemnicy i obiecała nam dać przepis na tę czekoladę i pamiętam, dostałem od niej przepis, wypisała wszystkie produkty, które są potrzebne i te produkty, jak wypisywała, to je numerowała, czyli 1 cukier, 2 masło, 3 kakao, 4 jakiś tam olejek, 5 sól i tak dalej. I ponumerowała to wszystko i zadowolony taki przyszedłem do domu, oczywiście zamknąłem kuchnię, nikogo nie dopuszczałem, bo chciałem błysnąć tą wspaniałomyślną czekoladą, którą będę mógł podarować i poczęstować rodzinę. A więc zamknąłem się w kuchni, mama przyzwoliła na to, zabrałem się do robienia czekolady. Wszystko byłoby dobrze, bo czekolada wyszła wspaniała, tam trzeba było ją poddać termicznej obróbce, gotowała się w garku, potem się rozlewało na blachę, taką jak ciasto i taka cienka warstwa, potem jak już zastygło, ukazała się w całej swojej krasie ta czekolada, błyszcząca taka po wierzchu. I wszystko było dobre, dopóki się jej nie spróbowało. Jak się ją spróbowało, to się okazało, że jest jakaś taka bardzo dziwna. A to z tego powodu, że kiedy miałem tę listę produktów, to na piątej pozycji, czyli pod piątką, koleżanka napisała 1/2 łyżeczki soli. Tylko że ja to wziąłem jako całość i zamiast połowę to dałem 5,5.
Łyżeczki soli i czekolada okazała się być lekko słonawa. Na szczęście moja mama wyczarowała tak, że zabrała się za tę czekoladę, zredukowała ten nadmiar soli, to znaczy pobiegała tam po sąsiadkach, dopożyczyła, bo to produkty też trudno było dostać, pożyczyła jeszcze sporo kakao i masło, skruszyła ją z powrotem do garka i wyszła naprawdę wyśmienita czekolada. I najciekawsze, że dzięki tej soli, która była w nadmiarze, to zamiast jednej blachy, to mieliśmy w domu 5 blach czekolady. Mama obdarowała sąsiadki i połowę rodziny, bo czekolady było w bród. Chciałbym, abyśmy przez to wydarzenie, przez tę historyjkę popatrzyli na dzisiejszą Ewangelię, gdzie Pan Jezus mówi do swoich uczniów, a więc do każdego z nas, zachęcając do tego, że mamy być solą dla ziemi, dla świata. Mamy być dla innych ludzi jako uczniowie Jezusa Chrystusa taką solą. Do czego potrzebna jest sól? Moi drodzy, sól jest potrzebna do tego, aby potrawa nie była jałowa, żeby miała swój smak, żeby po prostu można było się nią delektować i dlatego jest tak bardzo pożądana. I Pan Jezus jest tym pokarmem, no bo co jest głównym pokarmem, co jest tym głównym daniem? To jest sam Jezus Chrystus. Zresztą On sam powiedział o sobie, że daje siebie jako pokarm na życie świata, nawiązując do Eucharystii. Pan Jezus jest tym pokarmem, to jest główne danie dla nas, żebyśmy żyli, bo po co my jemy? Normalnie spożywamy posiłki, żeby żyć, żeby normalnie funkcjonować. I jeżeli chcemy żyć na życie wieczne, również potrzebujemy pokarmu, którym jest Jezus Chrystus. I tak się Panu Jezusowi spodobało. Jest wspaniały Pan Jezus. Tak mu się spodobało, tak zechciał, żeby nas ustanowić tymi, którzy nadają smak Jemu samemu. Mamy być tą solą, która dla tego głównego dania, tego głównego pokarmu, jakim sam Pan Jezus jest, mówiąc o sobie, nadawali Mu smak. I dlatego, moi drodzy, tutaj trzeba, abyśmy dzisiaj, wsłuchując się w tę Ewangelię, potraktowali ją na poważnie. Żebyśmy odnieśli się do innych słów, które bardzo mocno Pan Jezus wypowiada na temat zgorszenia. Że biada temu, kto był zgorszeniem, kto był przyczyną tego, że kogoś wiara osłabnie, że stanie się gorszy, że wdepnie w zło. Dlatego, że my jako chrześcijanie, należąc do Jezusa Chrystusa, jesteśmy zobowiązani do tego, aby być czytelnym znakiem, tak jak to światło, które nie stawia się pod korcem. Mamy być tą solą, która nada smak Panu Jezusowi, że inni Go przyjmą.
To jest ogromne zobowiązanie i dzisiaj warto pomyśleć o tych, którzy żyją najbliżej nas, o współmałżonku, o dzieciach, wnukach, o swoich przyjaciołach, tych, którzy dla nas są drodzy. Czy ja mam przyczynę do tego, aby oni wzrastali w swojej wierze? Czy jestem obojętny? Czy jestem właśnie taką solą, która straciła swój smak i do niczego jest niepotrzebna? A więc konkretnie, czy ja mam swój udział w zbawczym dziele? Moi drodzy, jakbyśmy zrozumieli, o co Panu Jezusowi chodzi, jak bardzo wielkie zobowiązanie na nas spoczywa z racji tego, że jesteśmy uczniami Chrystusa. I byśmy potraktowali słowa Jego na poważnie, to byśmy byli takimi siewcami. Byśmy nie patrzyli na to, że bo tam ktoś zaraz mnie zaszufladkuje, albo coś o mnie powiedzą. Nie byłoby w nas wstydu o wiarę. Byśmy nie chowali głowy w piasek. I ta dzisiejsza Ewangelia powinna nas zachęcić do tego. Zobaczcie, będziemy mieć w nadmiarze tego wszystkiego. Ja zamiast jednej blachy soli, jednej blachy czekolady, dzięki tej soli to się stało, że miałem w nadmiarze tej czekolady po uszy. Pan Jezus chce, abyśmy tam, gdzie nas stawia, w naszych środowiskach, mieli swój wkład i byli przyczyną do tego, aby ten drugi człowiek mógł zasmakować Pana Jezusa. Jak bardzo On jest wspaniały i jak wielkie wspaniałości przynosi światu. Amen. Najpierw opowiem wam.